Siemaneczko. Witam wszystkich zagubionych w meandrach internetu. Właśnie odnaleźliście najbardziej negatywne miejsce w sieci. Powiedziałabym, że miło mi jest was tutaj gościć, ale nie będę kłamać. Zaletą tego kanału będzie surowy content. Będziemy mówić jak jest. Chociaż nie, bo już ktoś to robi. A zatem będziemy tutaj promować prawdę objawioną, że życie nie głaszcze. Niech zatem i tak będzie. No ale dobra, dosyć tego malkontentstwa. Ja nazywam się Olka i chciałabym się wam zaprezentować w jakiś interesujący sposób, natomiast cały problem polega na tym, że niezbyt mogę. A jest to spowodowane tym, że moje życie to obecnie swoista triada nieszczęść. Taki trójkąt bermudzki. Wierzchołkiem pierwszym tego trójkąta jest zdecydowanie moja praca, której szczerze nienawidzę. No i generalnie mogłaby ją wykonywać średnio rozgarnięta małpa z jedną półkulą mózgową. I całkiem nieźle by jej szło. Może by nawet dostała premię. Także jak możecie sobie wyobrazić, moja samoocena w tym momencie szybuje rakietą w kosmos. Będzie lądować na Marsie. Czeka na mnie Elon Musk już zapewne. Wierzchołek numer dwa. Życie osobiste. Nie istnieje. Można by to zobrazować w bardzo prosty sposób. Odpalcie sobie przeglądarkę i wpiszcie Forever Alone mem. To ja. Użyczyłam mojego wizerunku do powstania tego mema. Nieświadomie. Wierzchołek numer trzy to ogólnie taki marazm życiowy, rzekłabym. Bo generalnie czego się nie dotknę, to zamienia się w gówno. No po prostu istny Midas na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Oklaski. Brawa. Aplauz. I tą figurą geometryczną właśnie jestem w stanie podsumować całe moje życie. Mój osobisty trójkąt bermudzki oparty jest na bazie klasycznego już powiedzenia, że czasem chcesz się pożalić, ale nie masz do kogo. Bo życie, życie jest nowelą, raz cię głaszczą, raz cię cwelą. I to by chyba było na tyle o mnie. Czyli jak widzicie, historia jest fascynująca. Zapewne nie możecie się już doczekać pierwszego odcinka. Nie dziwię się wam. Też bym chciała posłuchać o innym przegrywie. A nie tylko influencerki z Instagrama. Wszyscy są fit, healthy, wege. Szok. Ludzie z plastiku po prostu. No ale dobra, pocieszcie się. Niektórym też w życiu nie idzie. Nie jesteście w tym sami. Dacie radę. No dobrze, ale po co ten podcast w ogóle powstał? No powstał tak naprawdę z czystej potrzeby ponarzekania sobie na trudy i znoje życia codziennego. Także możecie być pewni, że na tym kanale nie pojawią się żadne life coachingowe opowieści, Nie będę wam radzić, jak żyć, bo sama sobie nie radzę z własnym życiem, ewidentnie. Nie będziemy tu mówić o mindfulness, o pozytywnej afirmacji, o życiu fit i wege, o pięknych ludziach z Instagrama. Znaczy może będziemy mówić, ale w niepięknym kontekście, bo to doda dużo smaczku całej historii. No i właśnie, w takim mniej więcej tonie zamierzam się tu wypowiadać. Chciałabym sobie poopowiadać o tym, co mnie na co dzień denerwuje, albo i wkurwia, nie owijajmy w bawełnę, bądźmy szczerzy. Będzie trochę moich rozważań na tematy bardziej poważne, takie bym powiedziała nawet społeczne. A co? Niech sobie ulżę. Popowiadam też trochę o moim nudnym życiu, które jest swoistą komedią. Będzie po prostu syf, mrok i smoła. Ale żebyście nie popadli w depresję od słuchania tego podcastu, to postaram się okrasić wam to wszystko odrobiną czarnego humoru, bo trzeba mieć też coś od życia. Także mam nadzieję, że moje życiowo smutne przygody posłużą temu, by umilić wam dzień i wypłynie z nich jakiś pożytek w związku z tym, że was po prostu nimi rozbawię. Także wszystkich negatywnie nastawionych do życia serdecznie zapraszam. To jest miejsce, w którym znaleźć się powinniście. Dobrze trafiliście. Nie zawracajcie z tej drogi. Także do usłyszenia już wkrótce w pierwszym odcinku negatywnego podcastu. Czołem!